Oto średnich rozmiarów elektryczna furgonetka, która startuje w ramach kampanii biznesowej Kia Platform Beyond Vehicle. Jakie jest P V pięć? Zapraszam Was na krótką prezentację z premiery tego samochodu. Z zewnątrz P V pięć moim zdaniem wygląda naprawdę nieźle. Nie zabrakło nawiązań do innych elektrycznych modeli, jak chociażby te kanciaste nadkola, sporo plastiku, wzór felg, który dobrze znamy i zobaczcie na fajnie poprowadzoną linię okien. Dość dobrze to wygląda, choć powiem szczerze, że te klamki kojarzą mi się z innego vana, też takiego kosmicznego, tylko z kopniętym H w logo. Natomiast z tyłu, no z tyłu jest bardziej klasycznie, już mamy pionowe, e, światła, zwykłą szybę, prosty wzór L E D, więc z tyłu naprawdę dzieje się dużo mniej i jest ten tył dużo mniej ciekawy. Więc jak to mówią, im dalej w las, tym akurat w tym przypadku mniej drzew. Kia P V pięć została zbudowana na platformie E G M P S i wykorzystuje koncepcję, uwaga, deskorolki. O co w tym wszystkim chodzi? Chodzi o to, że mamy tutaj płaskie podwozie, na którym możemy nakładać jakie chcemy nadwozie. Dlatego P V pięć występuje w wersji osobowej, występuje w wersji furgonetki lub występuje w wersji z kabiną i podwoziem do zabudowy. Więc Kia próbuje wprowadzić na rynek samochód, który będzie mocno uniwersalny właśnie z racji takiej, że mamy tutaj podwozie, do którego możemy dostosowywać różnego typu nadwozia. To dość ciekawa koncepcja, szczególnie w przypadku elektryka. Tak więc zagadka z deskorolką rozwiązana. Wnętrze P V pięć oparte jest o koncepcję Open Space U, czyli ma tu być oczywiście dużo przestrzeni, a biorąc pod uwagę, z jakim samochodem mamy do czynienia, no to jest, y, gdzie tutaj powariować. No i rzeczywiście na przestrzeń nie ma co narzekać. Nad głową, choć nad głową pięć palców wolnej przestrzeni, nie jest jakoś super dużo. Fotel jest ustawiony w najniższej pozycji, e, więc tutaj spodziewałbym się akurat tej przestrzeni nieco więcej, ale dlaczego mam tutaj tak mało przestrzeni? Ano dlatego, że siedzę na bateriach. Baterie są właśnie tutaj w przedniej części tego samochodu, co pozwola, pozwoliło na inne rozwiązanie z tyłu, ale do tyłu zaraz przejdziemy. W związku z czym siedzę wyżej, mam tej przestrzeni tak na styk moim zdaniem jak na vana, ale kompletnie nie przeszkadzająco. E, mam oczywiście, e, płaską podłogę, wszystko tu jest twarde, design deski rozdzielczej jest bardzo prosty. Natomiast to, co jest ważne, to system, który oparty jest na iOS Automotive, w związku z czym można tutaj, e, wgrywać sporo aplikacji, które macie w App Market, więc, e, mocno rozwinięty system e, i to jest fajne, działa to dość dobrze, wyglądowo też bardzo fajna jakość, bardzo fajne czernie, więc ten ekran może być naprawdę czymś bardzo ciekawym w tym samochodzie. Jeśli chodzi o pozycję za kierownicą, No nie ma na co narzekać. Czuję, że siedzę w wanie, mamy bardzo nisko poprowadzone szyby, więc ta widoczność jest tutaj taka trochę jak w Stari, jak w Hyundaiu Stari, natomiast przednia szyba jest dużo mniejsza i cała deska rozdzielcza jest dużo wyżej. Zresztą to widać tutaj, jaka jest różnica między tą szybą a tą szybą, więc tu ta widoczność jest mocno ograniczona moim zdaniem, natomiast z boku no już potężna, potężna szyba. Jeśli chodzi o takie rozwiązania stricte użytkowe, macie tutaj oczywiście półeczkę na telefon, macie taką dużą szufladę, która otwiera się akurat w tym egzemplarzu dość mocno, ale to są egzemplarze przedprodukcyjne, więc nie oceniajmy. Mamy dwa schowki w podłodze. Mamy tutaj na środku dwa uchwyty na kubki, jakieś tam półeczkę na telefon i duży schowek. Nie ma tutaj oczywiście podłokietnika i wyjście dwieście trzydzieści. To jest akurat fajne rozwiązanie, bo z przodu dwieście trzydzieści jest rzadko, a można tutaj ładować jakby telefon, laptopa, cokolwiek tam chcecie. Jest tutaj możliwość podłączenia zwykłego gniazdka. Reasumując, przód dość ciekawy, ale myślę, że najfajniejsze, co możecie znaleźć w P V pięć, jest tam. To zapraszam na tyły P V pięć i tutaj tak naprawdę rozwiązanie jest najciekawsze, bo to, co Wam wcześniej wspomniałem, że dlatego siedzę wysoko, bo tam są baterie, pozwoliło, że z tyłu macie dużo niżej umieszczoną podłogę, a to powoduje, że siedzicie tutaj po pierwsze normalnie, a po drugie macie bardzo dużą swobodę regulacji foteli, bo ten samochód może występować w wersji dwa trzy trzy lub dwa trzy, tak jak jest tutaj, zwiększając wtedy przestrzeń bagażową. Natomiast przede wszystkim siedzenie jest tutaj bardzo wygodne i to widać, że kierowca siedzi naprawdę dużo wyżej, bo ja aktualnie jestem na wysokości mniej więcej połowy zagłówka. Tu się kończy moja głowa, na mniej więcej połowie zagłówka fotelu, fotela przede mną. I to, co jest też bardzo ciekawe w tym samochodzie, to Kia, budując P V pięć, korzystała z doświadczeń Ubera. Pytając się Ubera, czego ludzie oczekują, podróżując z tyłu, co jest ważne dla osób, które podróżują z tyłu, dla osób przewożonych. W związku z czym uzyskali wiele informacji, co tak naprawdę powinno z tyłu P V pięć się znaleźć, na co ludzie narzekają, a na co nie. I to też powoduje, że jest szansa, że kiedy P V pięć wejdzie do produkcji, to tak naprawdę będzie spełniało wszelkie wymogi właśnie Ubera i ta współpraca będzie się zacieśniała między tymi firmami. Co tutaj z tyłu mamy? No raczej podstawowe udogodnienia. To nie jest luksusowy van, to jest raczej osobowy van, więc mamy po prostu dwa porty U S B C, mamy podgrzewane zewnętrzne części, e, kanapy, bo środkowa część nie, tylko dwa fotele na zewnątrz. Mamy takie półeczki, które są, e, tutaj takie większe, Pod fotelami mamy oczywiście nawiewy pod fotelami dość sporych rozmiarów szyby i one są uchylne i to też znamy z chociażby Hyundai'a Starii, no bo wiadomo, współpraca Kia i Hyundai'a jest dość mocno zacieśniona. W związku z czym przestrzeni dużo. No tu już zobaczcie nad głową to, co Wam chciałem pokazać. Zobaczcie, jak ja tutaj siedzę, to nad głową mam spokojnie dziesięć palców wolnej przestrzeni. Więc tutaj tą przestrzeń uzyskano. Tutaj jest kluczowy element tego samochodu. Właśnie tylna kanapa, właśnie to, jak będą tutaj przewożeni ludzie i żeby to ludziom było tutaj wygodnie, pasażerom z tylnej części samochodu. Kierowca też ma wygodnie, ale to tutaj jest właśnie ta część najważniejsza z perspektywy oczywiście samochodu osobowego. Zapomniałem Wam jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy. Z tyłu możecie regulować kąt oparcia fotela, w związku z czym na dłuższe trasy no, można się tu nieźle wyłożyć. Spójrzcie jeszcze na bagażnik, kiedy mamy wersję pięcioosobową. No jest gdzie przewozić rzeczy. Naprawdę potężny, mocno ustawny. A jakie P V pięć oferuje napędy? Już Wam mówię.
P V pięć w obu wersjach będzie dostępne z dwoma napędami. Mniejszy akumulator będzie miał pojemność pięćdziesiąt jeden i pół kilowatogodzin, a większy siedemdziesiąt jeden i dwie dziesiąte kilowatogodzin. Jeśli chodzi o zasięg, to przy mniejszym akumulatorze w wersji osobowej maksymalnie przejedziecie dwieście osiemdziesiąt osiem kilometrów według deklaracji, a w wersji dostawczej dwieście dziewięćdziesiąt jeden kilometrów. Ten większy akumulator ma zapewnić maksymalny zasięg do czterystu kilometrów przy osobówce i trzystu dziewięćdziesięciu siedmiu kilometrów przy dostawczaku. To, co natomiast wiemy dokładnie, to moce, jakie są dostępne w tych autach. sto dwadzieścia dwa konie lub sto sześćdziesiąt trzy konie mechaniczne. Obie wersje oferują dwieście pięćdziesiąt niutonometrów i obie mają się ładować od dziesięciu do osiemdziesięciu procent w mniej niż trzydzieści minut. Co istotne, właśnie ruszyła przedsprzedaż tego modelu, więc warto przedstawić Wam ceny. Osobowe P V pięć rozpoczyna się od stu sześćdziesięciu ośmiu tysięcy dwustu złotych za wersję z mniejszym akumulatorem. Wersja z większym akumulatorem została wyceniona na sto osiemdziesiąt pięć tysięcy sześćset złotych. Wersja dostawcza jest oczywiście tańsza. sto czterdzieści jeden tysięcy czterysta złotych za tą z tym mniejszym akumulatorem i sto pięćdziesiąt pięć tysięcy pięćset złotych za tą z tym większym.
No to czekam na Wasze opinie, co sądzicie o P V pięć, o tej koncepcji deskorolki, o elektrycznej furgonetce. Dajcie znać w komentarzach. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału i do zobaczenia w kolejnych testach. Cześć!